Witam wszystkich na moim kanale, który nazywa się Montujemy. Na tym kanale, jak sama nazwa wskazuje, będziemy się skupiać jedynie na poradnikach z montowania oraz na przykład jak ustawić OBS-a i tak dalej, i tak dalej. Skupiać się będziemy na programach z systemu Adobe. A w dzisiejszym poradniku zajmiemy się efektem Zoom In. Także zabierzmy się do roboty. Dobra, zanim cokolwiek zrobimy, musimy najpierw sobie zaimportować jakiś plik, czyli klikamy tutaj albo dwa razy, żeby nam się odpaliło okienko, albo tutaj importuj. I dobra, mamy takie dwa nagrania, na przykład powiedzmy, że to będzie pierwsze, to drugie i ma takie nieładne przejście. Także dobra, żeby zrobić zoom in, musimy zrobić tak, nakierować takie miejsce, jakie chcemy, gdzie ma się zaczynać, powiedzmy, że u mnie w tym. Klikamy kombinację przycisków Ctrl-K. Potem przesuwamy na przykład tu, może troszeczkę dalej, o tutaj i tu się będzie kończyło, czyli Ctrl-K. I teraz potrzebujemy coś takiego jak tutaj Effects. I będziemy się skupiać na paczce, która się nazywa CD Smoothie Zoom Transition. Paczka oczywiście do pobrania w opisie. Jak już ją pobierzecie, dajecie sobie tutaj na presets prawym, importuj presets. No i wgrywacie sobie ją, otwieracie z taką paczuszkę tutaj i teraz tak, jak ustawić zoom in, a jak zoom out. Także dobra, zoom out ma być tutaj na pierwszym. Oj, nie trafiłem. Tutaj na pierwszym, a zoom in na drugim. I to będzie tak wyglądało. Także gdy już to mamy zrobione, tak naprawdę wszystko. No i tak się ogólnie robi ten efekt zoom in. Tutaj nie ma co za dużo się rozgadywać. Także ja wam wpuszczę efekt finalny, bo ja sobie jeszcze pewnie kolorki podkręcę, jakieś jeszcze rzeczy dodam. No i to by było na tyle w tym poradniku tak naprawdę. Także ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie lajka, suba. No i co? Do zobaczenia!